Cześć, witamy serdecznie tutaj Solo i Ali oraz Call of Duty Modern Warfare 3.
Cześć.
Ostre wejście na dzień dobry. Małe porządki.
Bam! Z karabinku.
I w moje plecy. Dobra, wchodzimy.
Ja prawo do lewo.
Mam jednego. Mam drugiego.
Brawo.
Jest jeszcze jeden. Rzucaj flesza. Ła! Samolot się buja, nie podoba mi się to.
Czysto.
U mnie nie, u mnie jeszcze jeden jest.
Idę już po niego.
Kuźwa.
Wolalalala.
Czołgam się do ciebie.
Czysto.
Dobra, Krzysiu, chodź mi pomóż.
Już. Jak się czołgał jemany.
Dobra. <laughs> Dobra, wrzucamy dwa flesze i wchodzimy. Gotowy?
Tak.
3, 2, 1, już. Mam wrażenie, że nie wszyscy byli wrażliwi na tego flesza.
Jak to właśnie wszyscy dostali. A, panie prezydencie, tędy!
Panie prezydencie, idziemy po pana. Przeładuj. Gotowy? 3, 2, 1, już. Ty prawa, ja lewa. Bach, bach, bach. Się nie pomyl i prezydenta nie ustrzel. Na ślepo wale, czterech załatwiłem. Dobra, przejmujemy bydlaka.
On wygląda jak Obama.
Zobaczcie, jak pięknie wygląda zniszczony Nowy Jork. Teraz wcielamy się w komandosów z Delty i musimy przejąć rosyjski okręt podwodny. Dodałbyś coś od siebie, krecie.
No, myślę, że to wygląda tak właściwie dość realnie, że Ruscy zaatakowali tych. Ja, postrzelili mnie.
A mnie zabili. Dobra, restart.
Teraz.
Teraz nam się uda. Umówmy się tak. Ty lewa, ja prawa.
No dobrze.
Po lewej są.
Nic się panie nie przejmuj.
Dobra. No to co, Krzysiu? Za tobą.
Jump!
Nie mogę wejść. Dobra, już wszedłem.
Dobra, wchodzę. Najpierw oczyśćmy górę, ile się da. Jeden padł.
Drugi.
Trzeci.
Czwarty. Będziemy się ścigać jak ci we Władcy Pierścieni.
Tutaj też jednego. Jo! Następny. Z dołu teraz do mnie walą.
Następny.
Ty idziesz dołem?
Nie, już dół wyczyściłem prawie. Którędy to się szło? Górą, nie?
Nie, dołem. Do pierwszego wejścia dołem.
Jaka to w ogóle Franca?
Dobra, schodzę. Tu są drzwi. Ła! Na ślepo musiałem trochę postrzelać. Fajnie widać te ich celowniki laserowe, nie?
No tak latają po tym.
Aj, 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 wykrwawiam się.
<laughs>
Po plecach ci pojechali?
No.
No nie pykło. Do 3 razy sztuka, jak to mówią. Go, go, go.
Jedziemy, jedziemy. Miałeś czyścić tych po prawej.
Pomyliłem się. Dobra, rozbrajam bombkę. No i za mną.
Nie, za mną.
Czekaj, byłeś niedokładny. Jeden tutaj został. Dobra, wchodź pierwszy, bo ja jestem trochę podziurawiony.
Idę dołem.
Dobra, to ja wezmę górę. Jednego mam. Musisz chwilę poczekać, nie da rady. Dopiero teraz mogę zejść. Czołgaj się do tyłu. Dobra.
No czołg, czołg. Dzięki.
Wracam na górę. Krzysiu, pamiętaj, że tu jest limit czasowy.
Już zemściłem się na swoje. O, rzecz, tam było dwóch.
Dobra, ja górę mam wyczyszczoną, Krzysztofie. Schodzę. Fajnie po rusku krzyczą.
Dwaj.
I ja znowu góra. Idę na górę. Jednego mam. Drugiego.
Szlak.
Czekaj, nie mogę, za duża zadyma. Przyszedł do mnie.
Fajny efekt śmierci.
Ile możesz, tyle do nich prój.
Już nie mogę właśnie, już drugi raz mnie zastrzelili.
Jak się czołgam do ciebie.
Już idę. Wali do mnie, ale zdążyłem, dobra.
A, jak miło cię widzieć.
Jak nigdy, co? Krzysiu!
Nie moja wina, że Ruscy się wyszkolili, no. <laughs>
Krzysiu! Czy ty nie masz nic innego do roboty?
Nie, ja tak sobie, wiesz, specjalnie chodzę, nie? I się czołgam.
Uważaj. Dostałeś po plecach ode mnie.
Bo ty miałeś łatwiejszą tą. Mówię ci, linię.
Wchodzimy. Ty z drugiej strony.
Your radiation dose levels are high. Time is critical.
Kurde, tutaj granat jest.
Spoko.
Przez ścianę cię wyleczyłem.
Tylko ty tak.
Zakręcaj. Zakręcaj korek i wychodzimy.
Good work, Trident 1. Rendezvous with your teammates and get out of there.
Dobra, wychodzimy.
Uważaj.
Dobra, udało mi się.
Your area is hot, Trident 1. Move.
Ten w kamizelce ratunkowej chyba nie umie pływać, marynarz. Dobra, ja pierwszy.
Panie przodem mówisz?
We have you on ISR. You have multiple craft converging on your location.
Dowództwo przodem. Dobra. Schowaj się za czymś, noktowizor. Żeby było ich widać w tym cholernym dymie. Ła! Porzucałem im trochę jajeczek.
No ja też. Żyjesz?
Żyję, żyję, ale walą do mnie niemiłosiernie. Dobra. Ale tego Krzysiu nadchodzi.
A, awansowałem.
Dobra. Widzę następnych gnojków.
Widzę krew.
Po nich. Zobacz, jak to wygląda. Trzecia wojna światowa.
No, dość straszne.
Jak myślisz, gdybyś był wojakiem, jak długo byś przeżył?
Nie wiem, no widzę z moimi tymi, prawda, umiejętnościami to już dawno bym umarł.
Dobra, przygotować się. Załatwię pierwszy cel. Wstrzymaj oddech. I co?
Kill confirmed.
Wal. Następny. I jeszcze następny.
A, na oślep.
Dobra, ja biorę wyrzutnie rakiet.
Team, large enemy force moving towards your location.
Bo niestety chyba się spodziewam śmigłowców.
Bird incoming.
Ta, już zapowiedział, że się zbliżają. Macie granaty, gnojki.
Enemy little bird incoming.
Jest pierwszy śmigłowiec. Namierzony. Kula poszła. Ale coś do mnie wali, Krzysztofie.
To pewnie przeciwnicy.
Krwawię. Dziękuję. Dobra.
Jaka rzeźnia. Pawie?
Gdzieś blisko?
Jestem obok.
Dobra, trzeba ich trochę tutaj wyczyścić i dopiero możemy iść. Granat tu gdzieś spadł. Dobra, nie był wystarczająco blisko. Dobra, Krzysiek. Nie wiem jak ty, ale ja schodzę.
Ja też.
Widzę, że ich ładnie oślepiającymi obrzucałeś. I ja dokończyłem robotę. Zbliżamy się do naszego celu. Wchodź do budynku. Ja już jestem w budynku.
Ło!
Dawaj, osłonię cię, ile się da. Kiepska broń do osłaniania. Dobra, właź.
Udało się.
Czyścimy go z dwóch stron.
Nice work. You're clear to proceed.
Załatwiłeś gościa?
Tak.
No to pięknie.
Zakładnicy.
Zakładnicy. Ale mi paskudnie wszedł na linię strzału.
Ło! Co to było?
Nie wiem. Ła! Chyba mi w plecy strzeliłeś, co?
Nie.
Kiepsko, kiepsko. Tu są... Granat tu spadł.
Czuję się jak w helikopterze w ogniu, ty. Murzyny latają. Dwóch żołnierzy się broni. No tak. Nie mów mi nic o żadnym rasizmie. Jesteśmy prawie jak w Somalii.
Ale mam broń z odrzutem.
Ja kałacha sobie wziąłem. Dobra. Ła! Granat przy mnie wybuchł.
Już cię widzę.
Dziękuję.
To jest współpraca.
Oh shit. Dobra, udało mi się. Ratuję tych ćwoków zakładników. Uratowani. Daję sygnał śmigłowcowi. Teraz musimy się bronić.
A to ty, kurwa.
Postrzelałem na ślepo, załatwiłem trzech. To oni zasłonę dymną zrobili? Helikopter. Już idę, Krzysiu, już idę.
Myślę, że nieładnie się zachowałem tak czarnuchowi w plecy. Ło, kurwa, granat.
Kurde, znowu? Żebyś chociaż jeszcze był czymś przysłonięty.
Mhm. Ja prosto go na ryj przyjąłem.
Ała, ła. Niedobrze walą do nas.
Kurwa, no.
Nie mogę ci na razie pomóc.
Ło. Ale tu jest rzeźnia, stary.
Jakbyś mógł się tu wczołgać.
No właśnie, mam kawał gry od drogi, ale idę.
Rozbiegło się tutaj pełno tego.
No widzę. Jak się na mnie spojrzał, nie?
Stary. Totalna masakra. Dobra, uciekają. Idę cię szybko podnieść.
Mission accomplished.
A,
Wow, udało się. Uff, dwie gwiazdki. Dobra, tymczasem serdecznie wam dziękujemy za uwagę.
też.
Nasze pierwsze nagranie Call of Duty Modern Warfare 3, a dla was Solo i Ali. Cześć.
Dzięki, cześć.